Jest okoń, taki około trzydziestu dwóch.
Zaraz chwilę go dobrze złapię.
Pierwsze opuszczenie przynęty na dno.
Po zawodach.
Szkoda, nie w czasie zawodów nie wziął.
Szkoda, że nie w czasie zawodu wziął, ale trudno, byłby piękniejszy wynik. Nie jest źle. Na zawodach miałem wynik tysiąc sto osiemdziesiąt pięć gram. Nie wiem, które miejsce, ale to nieważne. Pięknego konia złowiłem. Cieszę się z tego.
Oskubany.
Nie mamy miarki, byśmy go zmierzyli.
Około trzydziestu dwóch.
Ale będzie miał jakieś dwadzieścia dziewięć trzydzieści centymetrów może.
No co ty więcej? trzydzieści, coś takiego.
Nie wiem, zobaczymy.
Wraca do wody?
Wraca do wody, nie mam co z niej zrobić. Jeszcze poproszę, jakby pan mógł mi walnąć zdjęcie moim cudownym telefonem.
Okoń wraca do wody.
Okonek wraca do wody. Widać przerębel ładnie?
Widać, widać.
Dobra. Idź przyjacielu, rośnij.
Idź po mamę.
Większy. Poszedł.
Dobra, poszedł i widzimy się za chwilę, jak będzie jakaś rybka. Poszło.
Przed chwilą było kolejne branie, niestety ryba się spięła. Próbujemy dalej. Najlepiej biorę z opadu i z, nieruchom z nieruchomego.
Kurde. Ale piękny okoń.
Ładny, ładny, no trafił się jak ślepej kurze ziarno.
No.
Pierwsza dziura. Wezmę podkładkę pod kolano, bo nie chcę się ruszać.
Ale super dziurę trafiłeś.
Kurde, muszę wyciągnąć drugi.
O Boże, ja tu mam dziesięć metrów.
Tak?
No.
<laughs>
A ty ile tam masz?
Ja około sześciu będę miał. Nie, no będziesz miał podobnie, bo to ten blat on tak aż tam się nie podniesie.
Dobrze, że ojców z nami nie ma.
<laughs> Próbujemy dalej.
To będzie na YouTubie, to pokażę swojemu tacie jako dowód.
No.
Dzisiaj jeszcze może zmontuję.
To zobaczymy. Ej, a tę, tą surową wersję to możesz mi wysłać na ten, na...
No dobra.
Gdzieś tam, nie wiem.
A to i tak muszę poskleję, bo to jest w klipach, nie?
Ja wiem, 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 to możesz mi na takie surowe dwa czy trzy, jak tam będzie.
No dobra, dobra.
Teraz sprawdzę, czy mam coś na haczyku.
No przydałby się ten filmik.
No.
Jakby się spiął, to godzinę by obrócił.
No dokładnie, ja mówię ci, że tam miałem... Wsadzałem, kur... Widziałem go, tylko już był w przerębli, nie? Tylko tą mormyszkę wypuścił po prostu z mordy i już wkładałem rękę, już miałem pod samym lodem rękę i złapałem go palcem za skrzele jedno, no nie?
No, no.
Ale zaczął, odżył nagle, bo go ciągnąłem jak, jak kłodę po prostu, w ogóle nie walczył. Tamten, a i... Zaraz patrzę, za jakąś, nie wiem, za pół godziny ten Piotruś go złowił. trzydzieści dwa centymetry okoń i prawie pół kilo.
Ale krótką masz tę bałałajkę.
No króciutka, króciutka, ale sam przeręby. <laughs> A co weźmiemy? Ej, dawaj, tu chyba dziura jest za mną, mi się wydaje.
Tak?
No tutaj, zobacz.
Czekaj, tylko zwinę, bo tu mam dobre dziesięć metrów.
No zobaczę. No, masz ładną dziurę.
Dobra.
Tam ci sitko rzucę, żebyś wybrał tego sieryżu trochę.
Dobra, dobra.
O.
Fajnie się łowi bałałajka, ale potem to zwijać i zwijać.
Tak. Przełożenie beznadziejne.
No. A ja zrobię taki myk.
Wiesz, coś powiem, że to chyba szła ławica tego okonia po prostu i już przeszła.
No, albo ten. Takim samcem alfa, nie?
Tak.
I... Może pierwszy płynął i dlatego, nie?
No możliwe, no bo zaraz ja go wypuściłem, miałem drugie branie, ale to widzisz, dupa, no zszedł.
No.
Bywa.
O, jak dobrze, odeszły mi potrzeby.
No, i tak samo.
Odpuściły mi.
O.
Dopiero teraz zauważyłem, bo wy... Powiedz im, ile mamy lodu.
No lodu będzie ze trzydzieści pięć centymetrów jak nic.
No.
Grubiutki, aczkolwiek już z wierzchu trochę gąbkowaty.
A wreszcie... Kurde, jakby to powiedzieć.
No.
W innych miastach w Polsce nie ma lodu w ogóle.
No. Mamy to szczęście, że mieszkamy w Ostrołęce i mamy blisko praktycznie wszędzie, na <laughs> jakąkolwiek wodę.
No. A na Śląsku siedzą na tym, na kanale i łowią na spławik.
No, tak, tak. Jest, jest strasznie gorąco, siedzę w samej bluzie.
Co?
Nic, mówię, że, gor- że gorąco jest strasznie.
No. Już tak z dziesięć stopni to będzie.
No i nawet więcej, w słońcu może być nawet i około dwudziestu, tak jak grzeje.
Ja to zdejmę tą kurtkę, bo się zaraz ugotuję.
Zdejmij kurtkę tak, bo to już płynie po plecach całkowicie.
Siedzimy w samych bluzach, jakbyście chcieli wiedzieć.
Zaraz przestawię kamerę tak, żeby obejmowała nas ob...
No.
obojga.
To ja wystawię nóżyk po prostu.
No no, no widzisz, bo to twój sprzęt, ja tego nie obsługiwałem, to <laughs> nie znam się.
Poszło.
Na mormyszkę nie było brań. Przerzucę się na szarpaka, może coś uderzy. Zobaczymy. Ale powiem ci, że nie spodziewałem się okonia. Pierwszy chwili myślałem, że to będzie płoć większa.
No ja też właśnie, ale tak patrzę, że coś walczy.
Ale szedł i tak murował do dna, tak na początku. To trudno było określić, co to będzie.
Dobrze, że trafił na takich ludzi, to wypuszczają ryby.
Pewnie. Miała farta samica.
No.
Ciekawe, ile tutaj będzie.
No, zobacz zaraz. O. O takim oto sprzętem będę łowił na szarpaka. Błyska podlodowa, kołowroteczek mały i wędeczka teleskopowa.
Może znowu jakiś okoń się uczepi?
Może znowu się coś uczepi. I tak zostanie wypuszczony okaz, nie bierzemy nic do domu dzisiaj.
Boże. Ale tu głęboko.
Głęboko?
No. Fajnie by było nagrać, jakbyśmy byli na Łuknajni. Tam to by była jadka.
No. <laughs>
Boże, jeszcze. Dobra, już.
Wiesz co, jak tu, jak tu jak przez jakieś dziesięć minut nic nie będzie, to przejdziemy się gdzieś indziej może.
No dobra. Dziur jest dużo, nie trzeba wiercić, także.
No, spróbujemy ogarnąć jakieś płytsze miejsce może.
Może jakaś płotka taka większa.
Tak, do czterech metrów jakieś miejsce, bo tutaj jest
Tam zobacz, ile jeszcze jest.
bardzo głęboko. No, za nami dużo dziur jeszcze po zawodach zostało. Mamy niedużo czasu, półtorej godziny jakieś. Może nawet nie. No zobaczymy.
No ale piękny był ten okoń.
No się trafił. <laughs> Niespodziewany w ogóle.
A ja nawet brania nie miałem.
Nie? Kurde. To zaraz przejdziemy się gdzie indziej. Dobra, ja tutaj zwinę już. Ławica przeszła, bo jakby był, to by uderzył.
Tak. O Boże, znowu kręci tym kołowrotkiem. Jak masz, to weź tam zastopuj, co? Tam jest taki guzik na środku.
Zaraz ogarnę.
Dobra. On na samym środku. Leci helikopter, nie wiem, czy go widać.
To taki żyro, żyrokopter. <laughs>
I poleciał.
Krucho z czasem bardzo.
Dobra, mamy piętnaście minut łowienia.
Nawet mniej.
Nawet mniej, bo mamy pięć kilometrów tam, żeby dojść. Jak widać, żeby dwie dziury było widać.
Około pięciu metrów.
O, dobra, widać dwie. Widać, że Łomża nie trzyma wód czystości.
Nie trzymają fasonu.
No.
Myślałem, że jakieś ogarnięte chłopaki, ale jednak nie się. Jednak się przyliczyliśmy. No tam masz sporo zanęco.
Ale bierze, patrz, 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 patrz.
Już bierze?
No. Nie zdążyło dojść.
Masz tam dobrze zanęconą dziurę, to... Dobra, to zaraz szybko spierdalamy z tym.
Tak na szybko, pięć minut.
Wyciągamy trzy ryby i idziemy. <laughs> Na głowę oczywiście.
No.
<laughs> Dobra, nie będę gadał, bo nic nie widzę. Dobra, ja już doszedłem do dna.
Jezu. No rzeczywiście pięć metrów, jak tu z osiem jest.
Nie no. Branko już?
No. O, była.
Siedzi? O, siedzi. Nieduże coś będzie. Płoteczka pewnie. U. Krąpik.
Jest krąpik. No kurde, no.
Drugi dopiero tego dnia.
Drugi?
Drugi, miałem jednego na zawodach.
A.
O, nieduży. Hopla z powrotem.
No kurde, no wiesz co? Zdeklasujesz mnie.
Nie. Ja już parę razy na lodzie to byłem, to wiesz trochę.
Ja jestem drugi, la drugi raz.
No, to wiesz, ale i tak się nieźle idzie.
Hmm.
Dobra, jeszcze, jeszcze dwie ryby i się zwija.
Dobra, ja nie objazdy pewnie.
O!
No nie. Nie ma zanęconej dziury, a ciągać jakbyś miał zanęconą.
Może na bok im spadła.
<laughs> Może.
O, branie za braniem. Też się nie da wciąć.
On się bawi na razie, wiesz, potem odjazd i...
Tak. Pewnie u mnie już po robakach, bo nic nawet już nie trąci.
Ale dobrze się chłopaki...
O, siedzi. <laughs>
Dobrze się chłopaki przygotowali, nie?
Tak.
Płoteczka zgrabna.
O, ładna. Dobra. O, o.
O, o, kiepsko.
Dobrze.
Dobra, płoteczka taka, szybko, bo tu mamy kryzys.
Dobra, już, już, już.
Już jest.
No.
Dobra, szybko zaraz się zbieramy. Czekaj. Mogę jedną pinkę? Na pinkę.
No bierz, bierz, bierz.
Ochotkę zapitany.
Kurde, no ja mam takie nie, za, nie do zacięcia.
Nie zacinaj nawet w pierwszym momencie, zostaw na trochę.
Mhm.
Może coś da. Ej, trzeba będzie zdrowo dymać tam do brzegu.
No, trzeba będzie dobrze zapierdzielać.
Żeby nie spóźnić się na autobus.
Autokar widzę.
No autokar to ja też widzę, ale wiesz. Trzy, trzy kilometry od niego nas dzieli.
O, o, o. Kurde, znowu pewnie obiadu. Aż zielona jest ta woda tutaj. Tak zanęcili.
<laughs> Aż przęci.
No. No, dobrze mówię. Nie mam nic.
O, powoli.
A te chłopaki, co teraz mówili, to oni za, za nami siedzieli.
Tak, tak. Oni są złomczy te.
No co to, jak oni są z Ostrołęki?
A którzy? O których ci mówisz?
No teraz co mówili, że mamy tyle czasu.
A, ci!
No, to oni za, za nami w autobusie siedzieli.
A, ja mówię o tych, co tutaj zostawili ten syf.
A, no. Przez to zanęty, przez to zanęty ten.
A ci to tak.
Opóźnia się schodzenie. Pomyśl.
Ta była taka skorupa. Kurna. Coś ta trzecia nie chce wziąć, ale to trzeba już...
Siedzi.
Dobra.
Coś ładniejszego. Fajnie walczy. O, ładnie to.
U. O, piękna.
Jest płoteczka doczekana.
Piękna. Panie, takich na zawodach dwadzieścia i pierwsze miejsce.
Kurde. Jest płoteczka. Stój. Tak. No nie. Jak ja tego nie lubię. Chodź tu.
O, siedzi. U mnie trzecia ryba i się zwijam.
No poczekaj na mnie.
Poczekaj, zaraz z dwoma przypozujemy. Czy ja coś mam ja takie... O, dobra.
<laughs> Może ja mam matkę twojej.
Nie.
Taka płoteczka. Nie wiem, czy widać. O, jest.
Taka i taka.
No.
Dobra, do dziupli.
Wracamy do wody.
Chodź.
Dawaj, jeszcze szybko po jednej.
Oni Oni jakoś linowo nęcili, że taka zielona.
No ja nie wiem właśnie.
Marcepanowe taka, kurde, jakoś. Czekaj.
Dobra, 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 zbijaj, zbijaj. Czekaj.
O, chwila, chwila, poczekaj, bo tu już moją... Dobra, masz. To panie zdrowo te. Czekaj, zaraz ogarniemy tam.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja zwinę trochę tej swojej.
Poczekaj. Dobra, już dwie. Dobra, szybko, mamy, mamy malutko czasu. To jest ostatni. Kurde, dupo.
Ostatni dzwonek dosłownie.
No.
Ale bierze. Ale... Nie no, kurna, te zwary ludowe.
Aż za dużo tej zanęty zastosowali. Ale płoteczka.
Oni już wywalili resztkę.
Ta. Ale płoteczka super.
Dobra. Dziękujemy za uwagę.
Poczekaj, poczekaj, ja jeszcze muszę jedno ciachnąć.
To szybko.
Dobra, najwyżej będziemy biegli.
Ja pierdzielę w tych butach.
Kiedy następna wyprawa?
Następnej o już chyba w tym roku nie będzie. A za tydzień ma być yy, mistrzostwa koła na brzuzy podlodowe. Ale nie wiem, czy się lód trzyma. Jak będą, to, to oczywiście też coś nakręcimy. Wyrzucimy.
Siedź.
Dobra.
Jest ostatnia płoteczka, tylko wam pokażę. Już lecimy naprawdę.
Rzutem na taśmę, jeszcze jedna siedzi.
Tak. No ale maleństwo.
Ale jest.
O to weź to wysyp, co?
To walczę, zaraz walimy.
Jest taka płoteczka. Dobra, leci do wody. Pa, siedzi tu i je.
O.
Cześć.